Witajcie w Top Poradniku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić czas z zimowego na letni oraz z letniego na zimowy w zegarku Casio G-shock GA100. Oczywiście jest podobnie w wielu innych modelach Casio G-Shocka z serii GA bateryjnych, które nie posiadają Multiband 6, czyli nie łączą się z zegarem atomowym. Słuchajcie, czyli tak, przytrzymujemy Adjust przez 3 sekundy. Miga nam strefa czasowa. Akurat mamy ustawiony Berlin. Dla naszej strefy czasowej. Wciskamy Mode. Miga nam DST. Wciskamy Forward z on na off. Już się nam zmieniła godzina. Wciskamy ponownie Adjust. Teraz mamy czas zimowy. Jeśli chcemy zmienić na czas letni, przytrzymujemy Adjust, Mode, Forward, DST na On i potwierdzamy Adjust. I teraz mamy czas zimowy. Jeśli zaś mamy potrzebę zmiany czasu ręcznie, przytrzymujemy Adjust, Mode, jedziemy dalej, Mode, Mode. Teraz możemy zmienić sekundy forward, reverse. Możemy oczywiście teraz zmienić godzinę, a teraz zmienić minuty tymi dwoma. No i możemy zmienić rok oraz konkretną datę. To akurat jest październik 28. Oraz tu nam miga podświetlenie, czyli zmiana czasu podświetlenia dla zegarka. No i oczywiście nic nie chcemy w tym momencie zrobić, więc potwierdzamy Adjust. Natomiast ja zmienię czas na zimowy. Jeszcze raz, bo wyszło. Ja zmienię czas na zimowy, bo jutro już mamy forward. Jutro mamy oczywiście pierwszy dzień czasu zimowego, więc ja już go zmienię teraz. I potwierdzamy Adjust. I tak to wygląda, moi drodzy, w zegarku Casio G-Shock GA100. To był top poradnik. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.